Sześć łazienek, cztery salony, marmurowe blaty w kuchni, pozłacane klamki, wszystko w all inclusive.
A macie basen?
No w sumie to nie.
To trochę średnio.
Ty, słuchaj stary, yy, zero grzyba, woda ciepła trzy razy w tygodniu jest, nie? Yy, czterdzieści pięć minut od centra tramwajem, no sąsiedzi mają jakiś pro problem alkoholowy, ale wiesz, za tysiąc sześćset złotych na miesiąc to chyba git jest, nie?
No, brałbym w ciemno.
No, gitara siema.
Hello.
Pętliczek, pętliczek, czerwony prosiczek.
Fuck! To dzisiaj kolejny dzień z rzędu robimy nogi, Dany.
Kurde, muszę pojechać na jakieś zakupy, przecież nie mam co ubrać już.
No chyba już czas na ciebie, przyjacielu. Oh. Adie. Idealnie.
No i gdzie on jest?
No powinien już być, no. O, już jest.
O, siema.
O, siema. Y, masz tu pięć dych i spadaj.
Stary, ale tam było sześć dych.
Sześć dych? <laughs> To trzymaj. Trzymaj. Reszty nie trzeba.
A kochanie, co, co tam się dzieje?
A nie, nic, nic, jakiś wariat. W ogóle się nie przejmuj. Jedz y, smacznego.
Wiesz co, kochanie? Jadę na partyjkę golfa do Miami. Chcesz coś?
E, wiesz co, buty mi się ostatnio skończyły.
Jak to ci się buty skończyły?
No, jak to? Raz noszone, wyrzucone, zapomniałeś?
No, kocham spacery. Uwielbiam spacery, bo świeże powietrze, zdrowie, ah, żyć nie umierać. Co? O, a wiesz, że właśnie przechodzę koło galerii z ciuchami? No. Ja chyba jakieś buty będę potrzebował. Wziąć ci coś? Chyba jakaś nowa kolekcja jest. Dobra, dobra, to wezmę, no. Pa, pa, pa.
O, U, E, E, A, E, I, O, U, E. Uff, mogę dzwonić. Dzień dobry. Wiedzą Państwo co? Przeanalizowałem wszystko i warunki waszej umowy są dla mnie korzystne. Możemy podpisywać. Do widzenia. Coraz więcej kosztują mnie takie rozmowy. Chyba się starzeję. Ale na szczęście jutro wolne.
trzydzieści cztery złote kartą czy gotówką? Dobry wieczór, dwie pepperoni. To będzie sto pięćdziesiąt sześć złotych. Płatność kartą czy gotówką?
A co pan taki formalny? My płacimy zbliżeniowo.
A, zbliżeniowo. Koniecznie zostaw suba, wbijaj na insta dany kropka ferreri, łapki w górę oraz jakiś ciekawy komentarz. No dawaj, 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 dawaj. Trzy, cztery sekundy. Wytrzymaj ze mną. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs>